Lamo Pegaso jednorożcem, D stanikiem? Cześć, witajcie, ja jestem Lufer. Nie, chwila, nie, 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 ja źle wyglądam. No, od razu lepiej. Cześć, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest, tak jak mówiłem w jednym odcinku, zaczyna się nowa seria, która się będzie nazywała
Co wolisz?
Zauważyłem, że bardzo spodobał wam się filmik z Q and A, który nagrywałem z takiej perspektywy, że tu jest moja gitarka, to jest moja druga gitarka, tą kamerą. E, pozdrawiam ciebie, Adamie, który mi pożyczasz tą kamerkę, mój przyszły szwagier prawdopodobnie. Dziękuję ci bardzo. Kamerkę, kamerę, ona jest droga. Bardzo dziękuję za super aktywność pod Q and A. Teraz też możecie wbić pięćset łapek, bo wbiliście ponad pięćset łapek. Wuf, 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 wuf. I dziękuję za to, że wbiliście jedenaście tysięcy subskrypcji. Tak, wiem, nie było jeszcze specjalne na dziesięć tysięcy, ale będzie specjalne dziesięć tysięcy, ponieważ nagrywam go z Pawłem. I to będzie troszeczkę prawdopodobnie związane z piłką nożną, więc tematyka FIFA będzie, będzie, będzie. Spokojnie, bez nerwów. Nie denerwujcie się. Zapraszam was na mojego fanpage'a Luferek, bo już prawie osiemset lajków jest na tym fanpage'u. Zapraszam was też na Instagrama. Zapraszam was. Zapraszam, followujcie, lajkujcie. Jeżeli filmik wam się spodoba, pamiętajcie, łapkujcie, zasubskrybujcie tutaj, ło. No i zaczynamy. Poprosiłem was na filmiku Gitara i Trollowanko o to, żebyście wysłali pytania, co wolisz? Co wolisz? Piłkę nożną czy siatkówkę? I teraz mam dylemat, bo jeżeli odpowiem siatkówkę, to mnie zabijecie, bo teraz jest... Yy... Czemu odpowiedziałem wcześniej FIFA? Euro! Jezu! Dobra, przypomniało mi się. Mhm. Jeżeli teraz powiem, że wolę siatkówkę, to zostanę zabity przez fanów e, Euro i no więc... E, wolę siatkówkę. Ale ci... Nikomu nie mówcie. Dlaczego wolę tą siatkówkę? Ponieważ zawsze w gimnazjum mieliśmy W F-y, gdzie była siatkówka. Moja klasa liczyła w większości chłopaków. dwudziestu było chłopaków, dziewczyn było dziesięć. I graliśmy zawsze w siatkówkę. Co W F to siatkówka, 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 siatkówka. I doszliśmy do takiego perfekcjonizmu, że tylko graliśmy w siatkówkę. Bo jak to zwykle, każde boisko w Polsce, nie licząc orlików, to są takie falowane, falowane. I jak się komuś poda, to piłka leci do Hiroshimy. Co byś wolał? Nigdy więcej nie mieć możliwości korzystać z internetu, czy stracić wybraną kończynę, rękę lub nogę?
Fuck. No i mam dylemat. Z drugi raz. Oh my god! Ej, no, możecie sobie sami odpowiedzieć. No internet to nie jest taka rzecz, dla której można byłoby coś takiego zrobić. What the fuck? Jak to można dać sobie uciąć rękę albo nogę, żeby tylko korzystać z internetu? Co wolisz? Pić przez przerwy. Jezu, ortografia, ludzie. Pić przez przerwy. Czyli nie wiem, chodziło o to, że pić bez przerwy, czy jeść bez przerwy. Dobra.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Kocham wodę i wolę pić niż jeść. Co wolisz, być smutny, ale żyć ponad dwieście lat, czy być szczęśliwym, ale żyć pięćdziesiąt lat? Szczęśliwym, tak jak jest teraz. Mogę żyć te pięćdziesiąt lat, ale wiem, że zawsze miałem tego smajla. O Jezu, jaki jestem brzydki. Pamiętam, jak moja siostra z moją siostrą cioteczną na stodole napisali: uśmiechnij się, jesteś w ukrytej kamerze. I po prostu człowiek się naprawdę uśmiechnie, nawet gdy ma ten gorszy dzień. Trzeba się uśmiechać, bo to jest atut. Lufer, nagrywaj więcej czcigodna, szlachetna, wielka, potężna, miłosierna, wspaniałomyślna imperatorka, królowa, D W super teściowa tego chcę, a jej słowo to prawo. To było dziwne. Co wolisz, zjeść kupę o smaku czekolady, czy zjeść czekoladę o smaku kupy? God! <laughs> No chyba logiczne, żeby zjeść kupę, taką wo, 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 w sensie o kształt pewnie chodzi, która jest o smaku czekolady, niż gówno, które jest w tabliczce, czyli wiecie, czekolada. No. <laughs> Nie, to było dobre. Kurde, jak mnie denerwuje. Zamknij się. To nie jest śmieszne, to jest... Ja mam tak codziennie! No zamknij się. Zamknij mordę! Co byś wolał, być w więzieniu czy mieszkać w Rosji? Oczywiście, że być w więzieniu. Co wolisz, Lufer, kepsy czy placki? Oczywiście, że kebaby, mógłbym jeść kebaby. <gasps> Kocham kebaby. Wolałbyś być A. Pegazem, B. Jednorożcem, C. Lamo Pegazo jednorożcem, D. Stanikiem? Chyba stanikiem. <laughs> Oczywiście, że stanikiem. Co wolisz, nie móc wyjść przez tydzień z domu, czy zostać poza domem przez cztery dni i nie móc do niego wejść? Chyba cztery dni i nie móc od niego, do niego wejść, ale to też zależy od pogody, bo jeżeli nagrywałbym to w zimę, to na...
Nie wyszedłbym z domu. W sumie teraz zima w Polsce jest taka trochę beznadziejna, bo jak ja byłem mały, czyli to było jakieś dwa tysiące lat temu, to zima w Polsce była zawalista. I ona nie trwała tylko miesiąc, tak jak teraz, tylko ona była taka super fajna i tak dalej. A teraz to po, popada śnieg i go nie ma. Od razu topnieje. To jest słabe. Bardzo słabe. Więc zależy od pogody. Co wolisz, Real czy Barca? Nie odpowiem na to pytanie, żebyście się tam nie pozabijali. Co wolisz? Jeża czy świnkę morską? To jakieś trzy cztery lata temu miałem bardzo nieprzyjemną sytuację z jeżem. Bo jak jest neutralnie nastawiony jeż do was, to on nie wysuwa tych kolców, więc one tak wystają, tak wystają i taki, taki smyr, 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 smyr. Jezu, co to jest? Taki smyr, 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 ale jak leciutko tak go pogłaskałem po głowie, to było takie au. No i do tej pory miałem, mam taki, taki leciutki wstręt do jeży. Więc wybrałbym świnkę morską. Pepsi czy Coca-Cola? Woda. Kocham wodę. Oreo czy truskawki? No god! Oczywiście, że truskawki. Mógłbym je jeść garściami. Jezu, jestem przerażony ilością tych komentarzy. Dziękuję wam z całego serducha. Lufer, nie praw kazań, bo od tego jest ksiądz. Lufer, ksiądz. What? Kiełbasa jestem? Jaka kiełbasa? Każda fanka cię pocałowała versus by cię Ola pocałowała w realu na policzek. W policzek. Każda fanka! <laughs> Sorry, Ola. Wolisz lizać owcze futro, czy lizać jej stopy? Tak, o takie mi pytania chodziło, ale nie, mówię serio, o takie pytania mi chodziło. Wolę lizać owcze futro <laughs> niż stopy. Fuu, o. Co wolisz, być wykastrowanym czy zmienić płeć? Chyba logiczne, że wykastrowanym. Jeżeli bym zmieniał płeć, to zmieniałbym, wstrzykiwano by te hormony i bym taką, byłbym taką laską, taki... Nope. Ja czy X kaszę? Oczywiście, że... Co wolisz, gitarę klasyczną czy elektryczną? I jaką polecasz, bo też gram. Przeczytaj, pozdrawiam. Wolę gitarę akustyczną, ponieważ od gitary akustycznej zaczynałem. Oczywiście umiem grać na elektrycznej, ale mam zepsuty kabel i mi nie łączy. Tak to bym coś, coś pograł. Żeby nie było. Yy, taki super kolega yy, dostał ten kabel i jego kochany kot zrobił tak. I nie gram. Do tej pory. Taki kabel troszeczkę kosztuje, ale będę się starał go sobie załatwić. Jeśli chodzi o gitary klasyczne i akustyczne, to bardzo dobrą firmą jest firma Farra. Ta jest z tej, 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 tej. Ten, tą gitarę dostałem od mojego brata kiedyś. Co wolisz, być psem, ale szczekać, czy być papugą i po wszystkich powtarzać? Chyba być papugą i po wszystkich powtarzać, bo ten pies, który jest u mnie w bloku, który ciągle robi No nie da się go po prostu zdzierżyć. Wolałbym być papugą. <laughs> Tygrysaner czy mamy. Cytryna czy pietruszka? Z tej okazji po prostu jak czytałem sobie te komentarze, to porównajcie sobie wielkość. Duża, co nie? Nienawidzę cytryny na sucho. <laughs> A, już czuję ten zapach. O, fu. <laughs> Dobra, dosyć. Będzie sześćset łapek w górę, to zjem taką całą cytrynę. Eee, w sensie jeszcze połowy brakuje, bo tutaj mam przekrojone wszystko. Takiej wielkości jak moja pięść, tamta co wcześniej. Taką zjem cytrynę. Za sześćset łapek w górę. A teraz to... No pestko won. Dobra. sześćset łapek w górę i jem całą cytrynę, bo nienawidzę cytryn i pewnie bijecie, ale dziękuję wam za wszystkie komentarze. <laughs> Nie mogę. O, fu. O. Fokus! <laughs> Fokus. O matko, ale mnie tutaj boli. O fuck! O fu! Dobra, zjem. Jestem wytrwały. Mm. Oczy mi łzawią. Dziękuję za ten odcinek. Był nieziemski. Mam nadzieję, że wam się podobał. <laughs> Jeśli tak, to łapeczka w górę. trzysta łapek to będzie mm, zjedzenie całej cytryny. Uff. Jeśli chcecie, żeby ta seria była kontynuowana, to piszcie w tym momencie pod tym filmikiem, co wolę. I takie śmieszkowate, takie fajne, nie takie ans czy E Q i tak dalej, tylko takie no spoko. No, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zasubskrybujcie mój kanał, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Do zobaczenia, trzymajcie się i bu. Nie, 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 czekajcie, czekajcie. Tradycji stało się zadość, dostałem komentarz, że czemu nie ma okularów? Są. Do zobaczenia, trzymajcie się i buja!